Witam Państwa. Na początku tego programu chcę Państwa zaprosić na webinar pod tytułem Sztuczna inteligencja, wyzwolenie czy zagrożenie. Pewna moja znajoma powiedziała, że temat nie jest już sexy. Bardzo mi się to porównanie spodobało, bo wiele mówi. Sztuczna inteligencja przestała już być sensacją, ale zapewniam, że nie. Sensacje na ten temat to dopiero nas czekają. Na tym webinarze dowiecie się Państwo o rzeczach, których nie znajdziecie w całym światowym internecie ani od największych autorytetów naukowych. Informacje na temat webinaru są pod filmem. A teraz, co dzieje się wokół nas i dlaczego tak się dzieje? Wiem, że ludzie są w tej chwili zdezorientowani tym, coś, co właśnie się dzieje. Właściwie to można porównać to do wojny. Wprawdzie nie latają nad nami rakiety, no i całe szczęście, i latać nie będą. Ale szybkość zmian dorównuje sytuacji na wojnie. Zmieniamy bowiem ścieżkę ewolucyjną, a właściwie wracamy do starej ścieżki źródłowej ziemskiej. Można powiedzieć żartobliwie, że są przywracane ustawienia fabryczne. Dlaczego mamy wracać na starą ścieżkę? Dlatego, że naszą prawidłową ścieżkę zaburzyły jaszczury, które wprowadziły swoje porządki. Przywracanie tych pierwotnych ustawień jest kłopotliwe, bo siedemdziesiąt procent ludzkości jest na ścieżce jaszczurzej. I co z tym zrobić? Ich się nie da przenieść na ścieżkę ziemską. Oni kotwiczą programy, algorytmy i treści jaszczurze. Są tymi treściami i dopóki będą żyli, nie pozbędziemy się tych treści. Paradoksem jest też to, że im samym również nie podobają się wcale jaszczurze porządki. Chcieliby je zmienić, ale czego by nie zrobili, to wyjdzie zawsze to samo, co było. Jest tak dlatego, że człowiek i każda inna istota będzie stwarzać rzeczywistość tylko na swoje podobieństwo. Będzie się tworzyło wokół niej tylko to, czym ona sama jest. To jest podstawowa zasada tworzenia. Teraz, dokładnie w tym momencie, kiedy to nagrywam, odbywa się potężny, epokowy proces wysysania z ziemi jaszczurzych algorytmów, programów i treści. Przestrzeń jest z nich wypłukiwana. To powoduje najrozmaitsze skutki, najczęściej nieprzyjemne. Przede wszystkim z nami dzieją się różne rzeczy.
Przeżywamy dziwne stany emocjonalne, rewidujemy nasze przekonania i odrzucamy je, a na ich miejsce niekoniecznie znajdujemy zastępstwo. Ludzie o małych zasobach psychiczno-intelektualnych są co najmniej zdezorientowani. Ci silniejsi usiłują dociec, co takiego się dzieje. A rzeczywiście dzieje się. Zachodzi doniosły proces wymiany treści w przestrzeni. To, co było dla nas oczywiste, znika. Na to miejsce pojawia się nowe, ale niekoniecznie jest ono od razu postrzegane, a tym bardziej nie jest akceptowane. Jeśli w przestrzeni nie ma odpowiedzi na nasze potrzeby i gdy nie znajdujemy potwierdzenia naszych przekonań, to powstaje lęk. Lęk to jest nieciągłość, to znaczy dziura w ciągłości przebiegu bodźca. Tak jak w przewodzie elektrycznym. W praktyce wygląda to tak, że czujemy się, jakbyśmy stali nad przepaścią i nie wiedzieli, jak przedostać się na drugą jej stronę. Nie wiemy, co mamy robić, myśleć, nie rozumiemy sytuacji. Jakie jest wyjście z tego? Przyjęcie nowych rozwiązań i usiłowanie zrozumienia tej nowej sytuacji bez jej odrzucania. Trzeba teraz być wyjątkowo plastycznym i otwartym, bo wszystko się zmienia. Trzeba chcieć się uczyć nowego. To jest bardzo ważne. Jeżeli będziemy stawiali opór, to procesy będą bardziej bolesne. Do tej pory było tak, że przyjęcie nowego było dobrowolne i dla tych, którzy chcieli rozwijać świadomość. Ci ludzie będą to przechodzić łagodnie, bo już dużo zrobili. Ale w tej chwili ta wymiana jest wymuszona. Po prostu przestrzeń czyści stary i wymiata na siłę stare programy i algorytmy. Im ktoś ma więcej do wyrzucenia, tym trudniej będzie przechodził ten proces. Albo w ogóle go nie przejdzie. Co możemy odczuwać? Lista tego może być prawie nieskończona, ale wymienię kilka najbardziej typowych objawów. Więc bardzo typowe jest zmęczenie, często wręcz obezwładniające. Bóle w ciele, ich lokalizacja zależy od tego, jakie mamy blokady, bo rodzaj blokady związanej z określoną treścią przejawia się w konkretnym miejscu ciała.
Zaburzenia układu krążenia i układu nerwowego, nerwobóle, zaburzenia rytmu serca, zaburzenia ciśnienia krwi, zaburzenia snu, stany aladepresyjne lub depresyjne, odczucie smutku i bezsensu to jest bardzo częste. Zaburzenia koncentracji, trudności w zorganizowaniu się to też jest bardzo częste. Nielogiczne, nielogiczne i bezsensowne zachowania. Nic dziwnego, że takie rzeczy się dzieją, skoro elementy przestrzeni i tej na zewnątrz, i tej wewnątrz nas są likwidowane. Niektórych ludzi, tych najbardziej opornych, będzie to doprowadzało do znaczących uszkodzeń ciała i umysłu. To niewątpliwie zwiększy zachorowalność i śmiertelność. Już śmiertelność jest znacznie zwiększona, już w tej chwili. Będziemy również jeszcze wyraźniej niż dotąd obserwowali rozdział ewolucyjny. Ludzie dzielą się na tych, co wchodzą na ścieżkę rozwoju i tych, co wchodzą na ścieżkę upadku. Ci drudzy na ścieżce upadku nie zauważają żadnego procesu, bo ich percepcja jest coraz mniejsza. Oni w ogóle nic nie zauważają. Dla nich nic się nie zmienia. Ale to dlatego, że ich postrzeganie jest coraz bardziej okrojone. Natomiast ludzie na ścieżce rozwoju będą przekształcać świat w kierunku nowego. To już się dzieje. Ten proces był w planie wszechświata od zawsze, a wymusza go układ przestrzennych ciągów informacyjnych. Układ tych ciągów widać między innymi w astrologii. Ten układ astrologiczny, w który wchodzimy, to znana nam era wodnika. Jej hasłem jest wiedza, rozsądek, świadomość. I tu się można zastanowić, co to znaczy. A wyjaśnię to ewentualnie kiedy indziej. W środowisku też dzieją się różne rzeczy nie do opanowania. Psują się przyrządy, głównie elektronika. Może być chaos organizacyjny spowodowany awariami, nieuważnością i niespójnością ludzi i uszkodzeniami samej przestrzeni wynikającej z wymiany treści i trudnej weryfikacji nowego. No i wreszcie, jakie to są treści, które mają tutaj zapanować? Zwróćcie uwagę, że nie jest zapowiadane jakieś wywrócenie wszystkiego do góry nogami i wprowadzenie treści kompletnie nam nieznanych. Gdyby tak było, to nie przeżylibyśmy tego. Nie przeżylibyśmy tego. Niemożliwe jest całkowite przemienienie istoty w jednym akcie. Kiedyś takie bajki opowiadano w ramach infantylnej ideologii New Age.
Ale się okazało, że, że, że ta ideologia się nie sprawdziła. Także zmiana dotyczy tych samych treści, tylko będzie ich wyższy poziom. To już można klasyfikować jako inne. I tak, rozwijający się ludzie będą mieli dużo większą niż teraz możliwość postrzegania czuciowego. Nie będzie się liczyła tylko logika i postrzeganie trzeciogęstościowe, czyli tylko szkiełkiem i okiem. Zacznie się liczyć i doceniać to, co spływa z wyższych poziomów i jest nie do udowodnienia materialnego. Nie będzie to traktowane jako halucynacja i wyobraźnia, tylko uzna się to za fakt. Będziemy widzieć świat mniej dualistycznie, czyli nasza ocena rzeczywistości nie będzie zero-jedynkowa. Nie będzie oceny, że coś jest białe albo czarne. Zaczniemy widzieć różne odcienie szarości. Jest to widziane, jest to widzenie wieloaspektowe, charakterystyczne dla wyższego poziomu świadomości. Na wysokich poziomach świadomości wszystkie aspekty są w jednym pakiecie. Jak schodzą w dół na niższe poziomy, na coraz niższe właśnie, to rozdzielają się stopniowo, aż dotrą na trzecią gęstość jako treści pojedyncze. I to jest dualistyczne. Takie treści jak właśnie białe, czarne, dobre, złe, ciepłe, zimne i tak dalej. Skrajności tu są, tu, tu występują. Człowiek przyzwyczajony do właśnie skrajnych ocen, kiedy poczuje i zobaczy wielorakość danej treści, może czuć się skołowany i mieć problemy z podjęciem decyzji. Ale będzie to świadczyło o przeskoku na wyższy poziom. A na tym wyższym poziomie są większe możliwości. Większa tak zwana moc, większa możliwość decydowania o sobie, większe możliwości umysłowe i psychiczne. Dużo ma się zmienić w relacjach między ludźmi. Dojdziemy do tego, że związki przestaną być związkami w takim pojęciu, jakie jest w tej chwili, kiedy osoby w związku roszczą sobie prawo własności do drugiej osoby. Teraz nagminne jest na siłę podporządkowywanie pod swoje potrzeby partnera w związku. Jest już dużo lepiej niż było kiedyś, kiedy połowa społeczeństwa, czyli kobiety, były formalnie i faktycznie absolutnie podporządkowane mężczyznom. Były pozbawione praw istoty. Ma to pójść jeszcze dalej w kierunku wolności, prawa do samostanowienia i własnej realizacji. Oczywiście temu wysokiemu poziomowi świadomości Ale temu prawdziwemu y, poziomowi świadomości towarzyszy wysoki poziom moralny, który nie pozwoli nadużywać prawa do wolności i samostanowienia drugiej osoby i zwalniać siebie od obowiązków. Na tym poziomie nie mieści się na przykład porzucanie dzieci czy opuszczanie pracy, bo mi się tak zachciało, bo jestem wolnym człowiekiem i mogę. To jest bardzo infantylne i nieodpowiedzialne. Tego nie wolno mylić. Wyższy poziom również wymaga odnalezienia poczucia bezpieczeństwa w sobie, a nie szukania go na zewnątrz. To jest też związane z, z podejściem do związku. Nie obarczać osób z nami związanych obowiązkiem zapewnienia nam bezpieczeństwa. Jeśli chcesz być człowiekiem wolnym, samodzielnym, samowystarczalnym i wymagać uznania tego przez innych, to nie możesz wymagać od tych innych ludzi, żeby zapewnili ci poczucie bezpieczeństwa. Brak poczucia bezpieczeństwa jest dużym problemem wielu ludzi. Widzę to właśnie bardzo często w, w, w terapiach, jakie prowadzę. Daje to efekt ciągłego życia w strachu i pretensjach, a w związku z tym niewykorzystania swojego potencjału. Żeby mieć sukcesy, za którymi większość ludzi tęskni, trzeba być odważnym. Żeby być odważnym, trzeba mieć wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa. Oczywiście to, co tu powiedziałam, to nie są wszystkie treści. Innymi zajmę się kiedy indziej. Jak widać, te nowe treści są wymagające. Wymagają wyższego poziomu świadomości, bo planeta i cywilizacja robi teraz skok kwantowy, czyli sięgnie do wyższego fraktala, na którym jest wyższy poziom informacji, wiedzy i właśnie świadomości. Musimy temu dorównać i sprostać. Życzę Państwu powodzenia w tym zamierzeniu i do usłyszenia i zobaczenia.